Panie doktorze, ciągle słyszę od różnych ludzi, których znam, których nie, nie znam, nawet ludzi związanych z tym, żeby była w Polsce transparentność szczepień, po co zajmować się ludźmi po nopie? Po co w ogóle jeszcze rozmawiać na ten temat? Co pan o tym sądzi? Czy, czy po prostu to zostawić? czy... Czy już wszystko wiemy na temat ludzi żyjących po nopie, czy, czy wręcz powinniśmy po prostu dalej drążyć ten temat, ponieważ jak wiemy, mało kto na ten temat mówi, mówimy o mediach klasycznych, o mediach dużych, natomiast gdzieś jakieś filmiki w sieci się pojawiają dotyczące powikłań poszczepiennych, ale nie ma czegoś takiego, żeby podjąć ten temat tak kompleksowo, profesjonalnie. Pan o tym mówi. Natomiast ciągle rozumiem, po co się tym zajmujesz, zajmij się czymś innym, tylko zajmij się, nie, nie zajmuj się, no Panie, po co Ci to, do czego Ci to potrzebne? To, co Pan mówi, przypomina bardzo temat raka piersi. Wszyscy mówią, jak kobieta ma żyć z rakiem piersi, jakie badania robić, jak psychicznie ją nastawić i żeby się pogodziła z tym. Natomiast jeżeli ktoś pokazuje przyczynę raka piersi, to nikt, nikt, ani służba zdrowia, ani te um, organizacje wspomagające Amazonki, nikt nie jest zainteresowany głoszeniem profilaktyki, co zrobić, żeby zapobiec. Nikt nie chce zapobiegania. To jest procedura zysku. Z rakiem piersi to jest chemioterapia, radioterapia, to jest wieloletnia terapia i kasa płynąca dla pewnych grup. To samo się dzieje z dziećmi po To jest cała procedura. Te dzieci przyjmują masę leków. Tak samo jak leki na SM. Bardzo drogie, nic nie wnoszące, bo one nie chwytają przyczyny.